Cześć! Powiedzieć, że na początku lat dziewięćdziesiątych modele kolekcjonerskie nie istniały, byłoby sporą przesadą, bo sam już coś tam kupowałem, ale o jakiejś rozbudowanej kolekcji w tych czasach i mając te kilkanaście lat, wielu raczej mogło zapomnieć. Co nie znaczy, że niczego innego w tematyce samochodów się nie zbierało. A zbierało się wtedy jeszcze na przykład pokazywane tu wcześniej przeze mnie prospekty, a także czasopisma motoryzacyjne. Jedno z takich czasopism, które kupowałem w latach dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy, czyli tygodnik Auto Motor Sport, oferował możliwość zbierania wycinanek do katalogu, na których przodzie było zdjęcie samochodu z jego różnymi danymi technicznymi, a z tyłu rysunki z podstawowymi wymiarami. Przez te kilka lat udało mi się ich trochę uzbierać i chyba wszystkie przetrwały do czasów obecnych i chciałbym je teraz tutaj pokazać. Nie były, nie są one może tak kultowe jak pewne inne obrazki, które też posiadam w swoich zbiorach, a to zapewne z powodu tego, że w porównaniu z nimi nie były tak szeroko dostępne, zbierane, chociażby z powodu ceny, ale są fajnym wspomnieniem dawnych czasów i myślę, że warto je przypomnieć. Może ktoś z oglądających też zbierał, może zbierał ktoś z rodziny. Pojawiają się tu różne typy pojazdów, które podzielę i pokażę w osobnych odcinkach, a w ostatnim dorzucę pewien bonus. W pierwszym, który też podzielę na części, zaprezentuję mniej lub bardziej typowe samochody osobowe, bez terenówek. Ich klasa jest różna, zostaną pokazane w losowej kolejności. Sam nie oglądam ich zbyt często, więc dla mnie to też teraz pewien sentymentalny powrót do przeszłości. Myślałem tylko o pokazaniu obrazków, ale stwierdziłem, że może jednak krótko skomentuję każdy, próbując to zrobić przede wszystkim w odniesieniu do czasów, gdy je zbierałem. No dobra, to zaczynamy. Jeszcze słowo o jakości, ta jest różna. Przez długi czas obrazki te leżały w papierowej torbie na prezenty, więc zachowały się w całkiem niezłym stanie. Mogło być pod tym względem znacznie gorzej. Także dlatego, że nie leżały w niej same, a na przykład ze zwiniętymi strunami od gitary, ale one już od nowości nie zawsze były wysokiej jakości, co po zdjęciu tego Forda Fiesty bardzo dobrze widać. To nie kwestia tego, że ja tu coś zepsułem. Gwoli ścisłości to w oryginale te obrazki mają kilkanaście centymetrów szerokości, a sam Ford Fiesta? Myślę, że wtedy patrzyłem na niego mimo wszystko jak na może i całkiem ładny, ale typowy samochód, czyli bez zachwytów. I w sumie nic się nie zmieniło. Nadal widzę tu całkiem współczesny samochód i ciekawi mnie, jak do tego podchodzą osoby w różnym wieku, co widzą pod tym względem, patrząc na taką Fiestę w sensie samego wyglądu zewnętrznego. Tavria. Wtedy trochę tych różnych samochodów zza wschodniej granicy się pojawiło. Wyglądem nie porażały, może nawet w żadną ze stron, ale traktowane były tak jak miały, czyli jako najtańsze wozidła, no i jednak też jakieś ciekawostki. Bo w końcu wszedł do nas motoryzacyjny zachód, a jednak wschód jeszcze próbował się bronić.
I tu akurat tak po sobie, kolejny przedstawiciel wschodniej motoryzacji. Żartowałem, że taka kolekcja to wczesna wersja kultowych aut P R L-u. No tak nie do końca, ale mamy tutaj coś również z niej. I ten przedstawiciel wschodu akurat mógł się podobać. Co jak na ten czas nie było takie oczywiste. Może dlatego, że nie do końca był taki wschodni. Znajomy sąsiad miał takiego niebieskiego Moskwicza. Chyba zdarzyło mi się nim podróżować, bo wszystkimi jego samochodami miałem raczej okazję się przejechać, ale tutaj akurat szczegóły mi już uleciały. I zmiana klimatu. Mercedes to był zawsze Mercedes. Chyba tyle wystarczy powiedzieć. Może kiedyś bardziej niż teraz. Wtedy jeszcze nawet beczka się pod to u nas łapała, a takich Mercedesów na ulicy raczej za dużo się nie spotykało. Citroen Xantia kojarzy mi się najbardziej z wystawą samochodową, na której widziałem go po raz pierwszy. Jeśli dobrze pamiętam, to dziwiło mnie, że nowy Citroen nadal się podnosi. Wydawał się chyba także jakimś odejściem od poprzednich modeli, takim czymś nowocześniejszym, przynajmniej tak to pamiętam. Patrząc tak teraz na niego, to też wydaje mi się, że jego linia jest ponadczasowa, nie wygląda na coś starego. Ogólnie odnoszę się bardziej do wyglądu, ale osiągi tego dwulitrowego silnika pewnie też robiły wrażenie. Wtedy takie sto dwadzieścia trzy konie to nie było mało. Z Volvo podobnie jak z Mercedesem, tu dokładniej rzecz biorąc, kanciaste, solidne, bezpieczne. I nie tylko, bo silnik w tej wersji też oczywiście całkiem ciekawy. Opel Corsa, ładna kulka do miasta, u nas oczywiście nie tylko. Wyglądem się nadal broni. Jeden z tych samochodów, o których się mówiło, że jego wygląd szczególnie lubią panie i że do nich bardziej on po prostu pasuje. Na pewno coś w tym jest, ale też bym z tym nie przesadzał za bardzo. Pamiętam, że po pojawieniu się tego modelu w naszej T V szły reklamy zachęcające do kupienia poprzedniej generacji. Tutaj raczej jakiś kosmita, pod różnymi względami. Nie przypominam sobie, żebym widział taki samochód. Na pewno wyróżniał się w jakiś sposób wyglądem, rzekłbym nawet, że był specyficzny. Nadal to w nim widzę. Jest i coś naszego, wtedy nowość. Tu się nie będę rozgadywał o swoich odczuciach dotyczących jego debiutu. Jeśli kogoś one interesują, to na ekranie końcowym odeślę go do filmu z prospektem Poloneza Caro, na którym o nich opowiadam. Taką Toyotę, szczególnie w wersji Cabrio, to raczej można sobie było właśnie pooglądać na obrazkach. Z jakiegoś powodu się w końcu pojawiły. Czy na tym obrazku się jednak nią zachwycałem? No niekoniecznie. Tu coś z klasy wyższej, ale mimo wszystko bardziej przyziemnego wtedy. Może dlatego, że jakoś kojarzyło się to z Renault dziewiętnaście, które wtedy się po prostu widywało. Takie jest przynajmniej moje pierwsze skojarzenie.
I znowu coś bardziej swojskiego. Debiut pamiętam, pamiętam też artykuły i zdjęcia z Automotorsportu. Zapewne przed debiutem, jak i po nim, ale jakoś nie do końca pamiętam swoje odczucia. Były pozytywne i na pewno cieszyło to, że będzie powstawać u nas coś nowego i co będzie traktowane jako nasze, tyle mogę powiedzieć. Pamiętam też, że od razu było pisane, że silnik siedemset to jednak niekoniecznie się nadaje. Przyspieszenie do setki na pewno trochę straszy, ale wiadomo, że nie do końca o to tutaj chodziło. Zmiana klimatu i jeden z najbardziej podobających mi się samochodów, jeśli chodzi o te obrazki. Może dużo robi samo zdjęcie, ale opinię nadal podtrzymuję. Honda C R X, jeśli się pojawiała w tamtych czasach, to pewnie drugiej generacji. Nie pamiętam jednak, czy nawet na nią rok dziewięćdziesiąty trzeci nie był u nas za wczesny, w tym sensie, żeby w miarę łatwo ją spotkać. Generacja trzecia, szczególnie w tej wersji, to raczej była zabawka z obrazka. Autobianchi Y dziesięć, raczej od zawsze coś dziwnego, bardzo prostego z wyglądu, taki mini samochód do przemieszczania się z miejsca na miejsce w mieście, kojarzył mi się jakoś z Yugo. W sumie oba samochody są na bazie Fiatów, czyli nie są to może skojarzenia zupełnie bezpodstawne. Ten obrazek za wiele mi nie mówił. Samochód wydawał mi się nieco dziwny, szczególnie z przodu. Nissan Micra pierwszej generacji. Na sto procent nie jestem pewny, ale chyba już wtedy musiał się jawić jako coś przestarzałego z wyglądu. W końcu był to model dziesięcioletni i odbiegał od trendów, które wtedy obowiązywały lub zaczynały obowiązywać. Zresztą w tym okresie debiutowała właśnie druga generacja i w zasadzie nie trzeba tutaj nic więcej dodawać. Na tym obrazku to za wiele nie widać, ale też nie pamiętam, bym zwracał jakąś szczególną uwagę na Hondę Civic. Chyba wpisywała się jakoś stylistycznie w pozostałe pojazdy. Opcji, że było inaczej, ale tego po prostu nie pamiętam, też nie wykluczam. Inna sprawa, czy ja ją wtedy na ulicy w ogóle widziałem. Tutaj wrażenie robiła raczej całość, bo ciężko było nie zwrócić uwagi na dane techniczne tej wersji. Czy zwykła też robiłaby podobne wrażenie? Niekoniecznie, chociaż jak się patrzy na Nissana Sunny N czternaście trzy D, to jest on całkiem ładny i to teraz może się podobać. Kolejne autko miejskie. Na tym zdjęciu nawet ciekawie się prezentujące, chyba ciekawiej niż w rzeczywistości. Widzę tu kilka ciekawych kantów. Tyle widzę tu teraz i tyle zapewne widziałem kiedyś. I to chyba wszystko, co można o tym samochodziku powiedzieć. A także wszystko w tej części pierwszego odcinka. Zainteresowanych zapraszam do oglądania części drugiej. Dzięki za oglądanie, subskrypcję i takie tam, za wsparcie.
I do następnego. Cześć!